Te drzwi wyglądają dosyć strasznie i jeżeli jesteście ciekawi, co się za nimi kryje, to w tym momencie musicie zostawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, a my z Simonem będziemy testować dzisiaj różne dziwne substancje, taką jak na przykład szlam.
O! Ej, Jerry!
Simon, czy chciałbyś to sprawdzić? Poczekaj, ja ci pomogę, może cię złapię i na przykład tutaj, o, wrzucę, czy ja cię wrzuciłem?
Jerry, czemu nie wrzucasz gdzieś niby?
Właśnie tak.
O nie, Jerry, Jerry, chodź tu, chodź, o, macie, macie!
Simon, szybko wyjść, podam ci, ała, no, co jest, ej, ty mnie też tutaj wrzuciłeś. O, ej, czekaj, może stąd jeszcze wyjdę? Tak, dam radę wyjść, jest, udało mi się wyjść, tylko jestem, <laughs> ej, Simon już stamtąd nie wyszedł, dlatego serio, zostawcie łapkę w górę, a my dzisiaj przetestujemy sobie wszystkie te różne substancje.
O, Jerry, wróć, o!
Dalej mamy galaretkę, ej, ja w ogóle uwielbiam galaretkę, ale mega długo już jej nie jadłem, dlatego wskakujmy do galaretki. Ej, Simon, ale dobra galaretka, chodź sobie spróbujesz razem ze mną, tylko wiesz co, fajnie było, jak jeszcze mógł stąd.
Ej, Jerry, czemu zostawiliśmy ją galaretkę?
Ej, zmieniam się w galaretkę, pomocy, co się ze mną dzieje?
Oddawaj ją!
Ej, szybko, wyjdź stąd, jest, dobra, radę, jest, udało mi się wyjść, tylko że mam <laughs> całą głowę mam w galaretce. Ej, jakie śmiesznie wyglądam teraz. I na samym końcu mamy tutaj jeszcze, co to w ogóle jest? Coś z dżungli? Dobra, wskakujemy do środka.
Jerry, to mi jedno przypomina.
Ej, to są ruchome piaski, chyba udusimy się tutaj, o, pomocy!
O!
Simon, poczekaj, przecież to jest lawa i co ty robisz? Ci się podpaliły właśnie nogi. Aha, dobra, wiecie co, podłoga to lawa, więc my może sobie tą lawę odpuścimy, bo pewnie od niej szybko zgniemy.
Jerry, podłoga to lawa.
Dalej mamy miodek, ej, miodek jest strasznie słodki, no i właśnie, ej, mam całą tutaj rączkę w miodzie. Nie, nie wrzucaj mnie, stój, nie, Simon, proszę, <laughs> zostaw mnie.
O! Ej, pyk!
Dobra, ja ci dam zaraz, ja ci dam, jak ja cię złapię, gościu. Co mamy?
Mokry bed. O, to jest mój ulubiony.
Mokry, ej, jak ty w ogóle szybko to czy ty właśnie zaschnąłeś? Simon chyba się zmienił beton, czekajcie, sobie to jeszcze sprawdzimy, cyk. Uuu, ale zapadamy się powoli w betonik, ej, nie, nie, słuchajcie, będę cały z betonu teraz, tylko najpierw sobie stąd wyjdźmy. O, ale jestem teraz betonowy. Samo chciałeś mnie uderzyć, żeby zobaczymy, czy będzie bolało, jak mnie uderzysz w klatę, bo jestem całą klatę mam normalnie z betonu.
O, fajnie, poczekaj, poczekaj.
Dawaj, chodź, bijemy się.
I pyk, czyk.
Uuu, mogę się złapać? Czekaj, no, logi, dobra, wiesz co, idziemy sobie teraz dalej, tylko jeszcze mogę cię...
Lowking, lowking.
Jest, dobra, szybko wrzucamy go tutaj.
O nie, nie, Jerry, znowu!
<laughs> Dobra, sam się znowu zmienił w betonowego ludzika, a my jesteśmy teraz gęsty, szybki piasek, czyli ruchomy piaski. Pewnie każdy z was o tym słyszał, tak w ogóle się ta gra chyba nazywa, ruchome piaski. Wskakujemy, pójdziemy do samego końca. Dobra, damy radę, szybciutko, jeszcze kawałeczek i jesteśmy na samym końcu, cyk, udało nam się. Ej, dobra, ruchome piaski nie są w sumie aż takie złe, jak myślałem. Dalej mamy, co tu teraz tutaj jest? Uwaga, szybko sobie to sprawdzimy.
I pęknięte błoto to jest jakieś.
Pęknięte błoto, ej, chyba wiem w ogóle, jak wygląda pęknięte błoto. Możemy sobie po tym też tak powoli się bardzo zapadać.
O nie, Jerry, o, ej, zobacz, co się stało z twoim słonikiem.
Jestem w ogóle cały właśnie, i cały od błota się uwalił, cały weź idź go umyj. Dobra, my sobie to jeszcze poczekamy może chwileczkę. Co my tu mamy jeszcze dalej? Jest jakaś trawa?
Co to jest bok? To jest bok, o!
A ja chcę stąd wyjść. Ej, nie mam rękę trochę uwaloną od błota. Bok? Ej, nie mam pojęcia, co z tym chodzi, możecie napisać w komentarzu. Weźmy sobie do tego wskoczmy i to jest jakaś w ogóle wysoka trawa razem połączona z błotem. <laughs> Sam jest cały od błota, jak to śmiesznie wygląda. Może się umyjemy na sam koniec, tylko że mam strasznie ciemny ekran, więc może...
Ej, czemu ty piszesz szlachcic? Co ja mam, Jerry, zrobione?
Co tu, szlachcic? Nie wiem, ale wiesz co, umyjmy się tutaj, zapadnę się pod tym, okej, to jest jakaś różowa masa, ej, może, To są truskawkowe lody ekipy.
Ej, różowe Wszystko jest.
Ale dobra, mogę sobie zjeść, chyba właśnie zginę w lodach ekipy. Sajmon, chodź tu szybko, poczekaj, nie tak daleko, bo ja ogólnie bardzo wiem, że wy lubicie błoto razem z swoim słonikiem i chciałbym sprawdzić, jak to błoto będzie wyglądać na was.
O, czekaj, najpierw Simon Children, bo on jest słonik, on mega lubi i...
To jest takie błoto, które bardzo pomaga. Czekaj, mogę cię wrzucić?
O, Jerry, nie da się stąd wyjść, Jerry!
Dobra, szybko, będę ci skakać po głowie, żebyś na pewno tam wpadł. Co to teraz? Nie! Co od błota, pomóż mi!
O, Jerry, co się stało?
O nie, moje nogi, kupiłem dopiero nowe spodnie, co tu się stało? Dalej mamy ciekłe bagno.
O, woda!
To wygląda jak woda. Ej, będziemy mogli się tu umyć chociaż? Wow, ej nie, Sajmon, zapadam się, ja nie umiem oddychać, czekaj, mogę ci na głowie stać?
Co jest?
To nie jest wcale woda, uciekajmy stąd! Sajmon, czy możesz mnie puścić? Ogólnie to zauważyłem coś naprawdę...
Jerry, spróbuj to przecież...
Poczekaj, poczekaj, zauważyłem coś bardzo strasznego, tylko mnie tu nie wrzucaj, tam u góry jest straszny goryl, no zobacz tam, puść mnie!
Coś strasznego. Ej, co? Gdzie goryl, gdzie co?
A! No weź, gościu, na wszystkie strony mnie zrzucasz. Dobra, chodźmy sobie teraz tutaj na drugą stronę. Dalej mamy, nie, błoto to już nuda, co chwilę jesteśmy w jakimś błocie.
Ej, glina!
Glinę mamy.
Ej, to musi być fajne!
Glina jest taka dosyć zbita, znowu będziemy cali uwaleni od gliny. <laughs> Jak ty wyglądasz teraz, jak jakiś taki bałwanek. Ej, ty masz nawet twarz całą w tej glinie teraz, stój, czekaj, patrz, spójrz na mnie, Sajmon, jak ty wyglądasz? A może ty tak po prostu normalnie wyglądasz? Dobra, mniejsza o to tar, co to jest? Ej, to wygląda jak, nie wiem, coś <laughs> bardzo dziwnego.
Oj!
Jak ty tam wpadłeś w ogóle szybko? Okej, do tego sobie też skoczymy. Jakie mam ręce w ogóle teraz duże. Uuu, idziemy coraz niżej. Nie, ale ciemno zaczyna robić. Dobra, weźcie mnie z tego, to mnie pochłania teraz całkiem. O, właśnie sobie kupiłem nową bluzę. Jak taką bluzę chcecie, to możecie na mojej grupce kupić. I dalej mamy szybki piasek, czyli ten piasek powinien nas jeszcze szybciej zjeść niż ten poprzedni, ale w sumie jest naprawdę bardzo wolne.
Jerry, uratuję cię, chodź tu!
Pomożesz mi? Ja ci pomogę, Sajmon, szybko, dawaj, wydostaniesz się stąd. Okej, pomogłem ci, tak? Ja już niestety tutaj muszę zostać.
Jerry, nie mogę cię zapaść, jest daleko.
Ja mam w ogóle taki ciemny ekran, że jest masakra, zostaję w tych piaskach. Sajmon i Słonik się troszkę uwali od piasku, ale dalej mamy jeszcze jeden piasek. Suchy, szybki piasek, który nawet się cały rusza.
Ej, Jerry, to musi być... Ej, to jest mokry piasek.
Co?
Ej, który lepszy, suchy czy mokry?
Mokry piasek? Wiesz co, nie wiem w sumie, który jest lepszy, ale ten wygląda bardzo ciekawie, tak właśnie jakby było tutaj bardzo dużo wody. Ej, mega szybko się do niego wpada? Też jakoś tak powoli.
Nie, tak proszę.
Dobra, nie, czekaj, szybko stąd wychodzimy, bo jestem cały od piasku.
Uratuj mnie, proszę.
A, ty już sobie tam chyba utknąłeś niestety. My sobie zobaczymy jeszcze mokry piasek. Ej, mokry piasek mega szybko, zobaczcie, jak on nas tutaj przyciąga na dół. I w ogóle mam cały ekran tak chyba w piasku. Ej, nie, piasek mi wpadł do oczu, ała, bolą mi oczy. Co tu się dzieje, Sajmon, pomóż mi, bo umieram pod piaskiem.
Jerry, spokojnie, biegnę, biegnę. Nie.
Ej, ile tu jest tego piasku, szybko, pomocy.
Jerry, spokojnie, idę za tobą.
Nie, o, umieramy tutaj. Słuchajcie, ja już zacząłem lepić bałwana. Tutaj właśnie stoi sobie Simonek, chodź, ulepimy go jeszcze całkiem do końca. Wskakuj mi tutaj, musimy mieć takiego Ej, weź się ulep do końca, do końca jeszcze główka i wtedy...
O, czyli to jest, ej, tu jest jeden bałwan.
Ej, co ty mi robisz teraz?
Mam drugiego bałwana.
Nie! Sajmon, no ja przez ciebie stąd nie wyjdę, zamieniliśmy się w dwa bałwany teraz.
Jaki bałwanek.
<laughs> Jak my śmiesznie wyglądamy. Ej, ale chciałem stąd wyjść, a już teraz nie dam rady. Ej, zamarzłem normalnie, nie mogę się ruszać. O. Dobra, gnoju, chodź tu, dalej mamy gnojowicę, nawet nie mam pojęcia, co to jest. Jeżeli ktoś wie, to mi napiszcie w komentarzu.
Ej, Jerry, nie wiem, to jest, jestem bardzo rolnikiem, to jest taki nawóz.
Co, Simonku, wskakuj.
O!
Uuu, nawóz, ej, powiem ci, że to naprawdę strasznie, jaki ty się zielony cały zrobiłeś. Dobra, nie, my tu nie wskakujemy. Ogólnie to jest coś bardzo podchwytliwego, bo tu jest napisane dosłownie dziura. No przecież to jest niemożliwe, żeby tutaj była dziura, tak? My sobie sprawdzamy różne substancje, więc wskakujemy na dół. Uuu, a to chyba serio była dziura.
Zostały nam już ostatnie trzy różne substancje, mydło.
Mydło, wszystko.
Wiesz co, jak chciałeś się umyć, to mogliśmy sobie najpierw sprawdzić coś, co nas pobrudzi. Tutaj jest napisane gęsta taśma, tylko że to wygląda jak pajęczyna, bo to chyba jest pajęczyna, to musi być pajęczyna. Ja się w ogóle bardzo boję pająków, więc raczej nie chciałbym tam wskakiwać. I na samym końcu mamy mokre błoto. Ja już nawet nie wiem, czy my do mokrego błota przypadkiem nie wskakiwaliśmy, ale dobra, najpierw wejdźmy sobie do tego mydełka, tak żeby... Nie, stój! Jak to w ogóle szybko nas pożera!
Jerry, spokojnie, uratuję cię, chodź tu, Jerry, o!
Sajmon, wyjmij mnie stąd! A nie, to był zły pomysł, jestem cały od mydło.
Ej, jak w diamentowym secie wyglądamy.
Co? Bez kitu, jak takie diamentowe zbrojki z Minecrafta, tak powoli chodzimy. Nie, no ja się naprawdę tego boję. Dobra, Sajmon, wskakujesz tu pierwszy, bo tu pewnie będzie jakiś pająk. To jest niemożliwe, że tu nie ma żadnego pająka.
Ej, Jerry, spokojnie. Nie, to ej, co ten pośmie?
Właź mi tam szybko, dobra, czy tam jest jakiś pająk w środku?
Ej, 50 pająków tu jest.
Jak 50? Ej, dobra, pokaż mi, nie, dobra, ja stąd wychodzę, szybko, szybko, dobra, radę, jest, udało mi się. Troszkę mi się tutaj poplątały nóżki i rączki, ale to nic takiego, możemy sobie w błotku na przykład umyć. Ej, jak to błoto szybko nas wciąga na dół, już stąd nie wyjdę, dobra, dam radę. Może jeszcze stąd wyjdę, proszę, proszę, pomóż mi stąd wyjść, tak! Na szczęście mi się udało, tylko troszeczkę się od błota uwaliłem. I teraz tak, tak jak wam mówiłem, jest nam potrzebny tajny kod, no wyglądam całkiem ciekawie.
Ej, Jerry, pokaż, jak wyglądasz.
Chcesz też tak wyglądać, Simonek?
Nie, po prostu Jerry, będzie kiedy indziej.
A, dobra, właź do błota, będziesz teraz...
O!
Jak ty w ogóle szybko tam wpadłeś? Dobra, mamy jeszcze do przejścia jakieś obby i mi się wydaje, że za tymi obby może być gdzieś tajny kod, więc sobie my teraz ten tajny kodzik poszukamy i tak jak wam obiecałem, to go zaraz sprawdzimy. Słuchajcie, już prawie udało mi się przejść to niesamowicie trudne obby, tylko proszę, żebym teraz nie spadł. Ostatni skok i jesteśmy na samym końcu. Nie wiem, czemu tu jest jakiś ludzik w piasku. Czy tam jest jakieś tajne przejście, czy mi się wydaje? Czekajcie, wejdźmy sobie tutaj. Coś znalazłem chyba, albo jednak nie, może mnie... Dobra, nic tu nie ma. Pójdźmy sobie kawałeczek dalej, zobaczymy, gdzie my teraz stąd wyjdziemy. Ej, tutaj nic nie ma. Muszę znaleźć tu gdzieś tajne przejście, bo na pewno musi coś tutaj być. Niestety okazało się, że nic kompletnie tam nie było, ale już udało nam się przejść obby numer 2 i tutaj właśnie też jest jakiś taki ludzik. Najlepsze jest też to, że znamy już tajny kod do tych drzwi, które widzieliście na samym początku odcinka, więc naprawdę warto oglądać filmy do samego końca i zaraz się tam przejdziemy, tylko najpierw pójdziemy sobie tutaj.
Let's go, co to jest?
No w sumie to chyba nic tutaj też nie ma. Jesteśmy gdzieś na samej górze, nie wiem, czy tu możemy wejść jakoś na mapkę. Ej, dobra, wchodzę do góry, no nie wiem, raczej nie damy rady. Dobra, ale widzę, że jest tutaj jakiś portal, więc może wejdziemy sobie do tego portalu i gdzie on nas przeteleportuje? To przyjdzie, a nie, do innej gry to chyba nie chcemy sobie do żadnej innej gierki wchodzić. To nam po prostu pozwoliło wejść tutaj na górę, możemy sobie tutaj połazić. Ej, czekaj, czekaj, dobra, widzę na tajne przejście. Tak myślałem, że może mi się pomyliło, jednak nie. No proszę, no ja myślałem, że to jakieś tajne przejście.
Ej, Jerry, co to jest, jak odsunię się kamerę tam dalej?
Gdzie? Gdzie dalej? Tutaj. Ej, patrz!
Zobacz, odsuń kamerę.
Tu obok nas coś jest faktycznie i tam jest jakiś portal normalnie. Pójdźmy sobie może do tego wodospadu i tam u góry będzie jakieś przejście, albo u tego goryla.
Ej, Jerry, albo tylko czekaj, ja sprawdzę ten biały portal.
No właśnie, sprawdź też ten biały portal, to jest dobry pomysł. Sajmon, chodź do mnie szybko, muszę pokazać coś naprawdę strasznego. Widzicie, co tam jest? Ja widzę to już naprawdę stąd. Widzisz to? Powiedz, co widzisz, proszę cię, powiedz, co widzisz.
Jerry, ale co widzę, tego potwora tam, czy tam, tego tam?
Nie, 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 tego tam, dobra, idź pierwszy, idź pierwszy, ja na pewno pierwszy nie pójdę, tam w środku jest coś strasznego, my sobie zaraz to sprawdzimy. Poczekajcie, podejdźmy kawałek bliżej. Dobra, ja to widzę, zobaczcie.
Jerry, <laughs> ja też to widzę.
To jest tutaj, nie, ja tu nie podchodzę, Sajmon, jak chcesz, to możesz podejść pierwszy. Ja gdzieś może, bo z boku sobie tutaj stanę? Dawaj, no pokaż, no, idź pierwszy, zobacz, co tam jest.
Nie. Co mam ci pokazać, Jerry?
Ora, let's go, idę tego.
Uuu, co to jest teraz?
Stasiu, Stasiu, co? Ej, nic.
Ej, ja myślałem, że to coś straszniejszego będzie.
Nic nie działa.
To jest po prostu jakiś pikselowy potworek. Ej, tu w ogóle nawet nie ma nic ukrytego, może pod wodą. Ej, czekaj, pod wodą może da się... Wpłynąłem tutaj, jestem w środku. Wow, dobra, udało mi się wejść do środka. Tu jest ten potwór, na którego raczej nie chciałbym patrzeć. Nie, samo tu utknąłem, pomóż mi stąd wyjść.
Płynę po ciebie już. Ej, gdzie ty jesteś?
No właśnie nie wiem, tu nic nie ma. Dobra, wychodzimy stąd, idziemy chyba wpisać nasz tajny kodzik, bo nic więcej raczej tutaj nie znajdziemy. Możemy sobie tylko podejść do gorylka, zobaczyć, czy on nam czegoś nie chce czasami powiedzieć. Cześć, ty straszny gorylku! <laughs> I w ogóle jaką ma twarz bardzo, bardzo, bardzo dziwną twarz ma. Taką śmieszną w sumie mocno. Dobra, my sobie teraz tak, musimy zejść na dół, tylko uważaj, żebyś przypadkiem do niczego nie wpadł, Simonek, co? Nie wpadniesz do niczego?
O!
A, no tak myślałem, że tak skończy. I teraz tak, kod. Właśnie, kod do drzwi, musimy sobie tutaj podejść i pisać 0916. O ile to będzie działać, please, będzie działać. Jest!
Co? Nie, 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 aż...
Co to teraz ma być? Nie, to jest oszustwo jakieś, wpisujemy ten kod.
Ja znikam, nara.
Nie, ja muszę to wpisać jeszcze raz, to jest niemożliwe. Tu nam się powinno otworzyć tajne przejście, to tam, no co to ma być? Czemu jakiś ziomek wyskakuje? Nawet wiem, co to jest za muzyka, jesteśmy kompletnie strollowani, więc słuchajcie, jeżeli... Czekaj, czy ja tu widzę jeszcze jakieś tajne przejście, czy mi się tylko wyda? Nie, stój, nie wskakuj do tego slime'u tutaj. Musimy przejść sobie tu? Ja nawet nie wiem, wydaje mi się, że tu jeszcze naprawdę dużo tajnych przejść wszędzie, ale my ich już sobie dzisiaj niestety nie odnajdziemy, dlatego jeżeli chcecie kolejny odcinek z takiej gierki, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Narka wszystkim!
Narka.